Teraz czas na zapowiedzi ciekawych wydarzeń w gminie Chrzanów. W sobotę dwunastego października o godzinie siedemnastej w siedzibie Chrzanowskiej Książnicy odbędzie się koncert charytatywny w ramach akcji Gramy razem dla Marcina. Wystąpi Magdalena Rzemek-Urbanowicz, laureatka Szansy na sukces i była wokalistka zespołu Bratanki. W trakcie pokaz mody jesiennej, licytacja fantów, kiermasz ciast, stoiska pielęgnacyjne, animacje dla dzieci, przystanek Bolęcińskie Zapieksy, a wszystko to z myślą o wsparciu Marcina Nizioła. czternastego października w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Chrzanowie o godzinie siedemnastej wernisaż wystawy fotograficznej Powrót do domu autorstwa Pauliny Okuńskiej. Miejska Biblioteka w Chrzanowie zaprasza szesnastego października o godzinie siedemnastej na aromaterapię. Podczas spotkania Teresa Garstka opowie o stosowaniu olejków eterycznych i przedstawi, jak stworzyć własne mieszanki zapachowe. Opowie także o właściwościach terapeutycznych, jakie mają rośliny. Wstęp wolny. szesnastego października w ramach Tygodnia Kultury Chrześcijańskiej w Kościele Świętego Mikołaja odbędzie się koncert pod tytułem Totus Tus w wykonaniu Pawła Bębenka z chórem Animabile wraz z kwartetem smyczkowym. Początek o godzinie dziewiętnastej. siedemnastego października o godzinie siedemnastej Chrzanowskie Muzeum zaprasza na spotkanie z Jędrzejem Majką, zatytułowane W poszukiwaniu Arki Przymierza Etiopia. Spotkanie odbędzie się w budynku przy ulicy Mickiewicza trzynaście w Chrzanowie. osiemnastego października o godzinie siedemnastej w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Chrzanowie odbędzie się kolejne wydarzenie z cyklu Poznajemy kraje świata. Podczas kolejnej prelekcji Mariusza Paździory odwiedzimy Armenię i Gruzję. Tego samego dnia Miejska Biblioteka w Chrzanowie zaprasza o godzinie siedemnastej na wystawę Ewy Cofalik-Dobosz Zakopane pępkiem świata. Ta wystawa to niepowtarzalna podróż przez miasto, które niegdyś nie było tylko górskim kurortem, ale było także intelektualnym i artystycznym centrum kraju. Dzień później Miejska Biblioteka Publiczna w Chrzanowie zaprasza na spotkanie Klubu Gier Planszowych, które odbędzie się w sobotę dziewiętnastego października o godzinie jedenastej. dziewiętnastego października w sali teatralnej Miejskiego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Chrzanowie odbędzie się o godzinie osiemnastej barwny i roztańczony spektakl operetkowy Wiedeńska krew Johanna Straussa. Bilety w cenach dziewięćdziesięciu i stu złotych można nabyć w kasie Kina Sztuka, informacji moksir oraz online. Do dwudziestego piątego października w Galerii na Styku moksir można oglądać wystawę fotografii Łukasza Grudnia Ślady łap. Łukasz Grudzień od ponad pięciu lat fotografuje czworonogi i skupia się na ich indywidualnym charakterze i wizerunku. Dla psiego portrecisty najważniejsza jest prostota przekazu, uwydatnienie głównego bohatera fotografii.
dwudziestego szóstego października w klubie Stara Kotłownia zagra raper Kleszcz. Otwarcie drzwi o godzinie dziewiętnastej. Bilety w cenie czterdziestu i pięćdziesięciu złotych do kupienia przez internet na stronie stage dwadzieścia cztery kropka p l. Moksir zaprasza również do wzięcia udziału w kolejnej edycji ogólnopolskiego konkursu literackiego na opowiadanie fantastyczne Pigmalion Fantastyki. Konkurs trwa od szesnastego września do trzydziestego listopada, a szczegółowe informacje znajdziecie Państwo na stronie internetowej tej instytucji. Sprawdźmy jeszcze, jakie propozycje kinowe czekają w Chrzanowskim Kinie Sztuka. A tam premiera filmu Kulej – Dwie strony medalu.
Ale ja się stęskniłem za tym łóżeczkiem.
A za czymś jeszcze tęskniłeś?
Tęskniłem, tęskniłem.
Ja bym chciała tak wyjść do ludzi, coś dla siebie zrobić.
W pani dokumentach brakuje matury.
Jak taty nie było, to mamę odwiedzał jakiś pan?
Życie z takim amantem to chyba musi być życie jak w kinie.
Cieszę się, że spełnię swoje marzenia.
Ty myślisz, że jak masz złoto olimpijskie, to możesz ze mnie robić jelenia?
Ponadto kolejna odsłona historii słynnego Jokera.
I wanna see the real you.
Dla dzieci animacja Smok Diplodok.
Dystans! Dystans! A, znaczy dystans!
Ta mgła zabrała mi rodziców.
Chyba raczej wielka biel. Pochłonęła wielu. Ale nareszcie jest szansa pobrać próbkę! O nie! To naukowiec.
Chcę wam przedstawić moich przyjaciół.
Ja jestem entomologia. Może uda nam się rozwikłać tajemnicę ich zniknięcia, jeśli dowiemy się, gdzie ta moc jest.
Lord Hokus Pokus! To magia! Światy należą do nas! Profesor Nerwosolek. Na tej mapie zgromadziłem wszystkie tajemnicze miejsca, w których dochodziło do zniknięć.
Zniknięć?
O tak, tak, tak. Zniknięć spowodowanych bielą.
Szczegółowy repertuar znajdziecie Państwo na stronie internetowej Moksir lub na biletynie kropka p l.